Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Maikelb. Jako iż sezon niedługo się zaczyna, postanowiłem zrobić dla was taki oto poradnik w stylu jak gankować, w którym w zasadzie będę omawiał kilka kwestii. Między innymi w jaki sposób profesjonalnie zgankować linię, mniej więcej parę sposobów gankowania, na co zwracać uwagę podczas ganków i tym podobne. Także zapraszam oczywiście wszystkich do oglądania. Jeżeli oczywiście moja praca ci się podoba, nie zapomnij subskrypcji zostawić na kanale. No i co? I miłego oglądania wam życzę. Zacznijmy najpierw od krótkiego pytania, kim jest tak naprawdę dżungler? Dżungler jest to osoba, która posiada największy impact w grę ze względu na robione smoki, presję na mapie oraz kampione linie. Jak wiemy, to właśnie dżunglerzy mają na sobie największą odpowiedzialność w rozgrywce, ponieważ od nich zależy, czy wygramy, czy też nie. Zacznijmy najpierw od kilku rzeczy, o których warto wspomnieć. Pierwszą tego typu rzeczą, w zasadzie najważniejszą, jest nie gankowanie przegranej linii. Jeżeli tak naprawdę nasz toplaner przegrywa 2-3-0, w sensie on ma 0-2, a na przykład Renekton w enemy ma 3-0, nie gankujemy tej linii ze względu na to, że jest bardzo duża szansa, że po prostu przeciwnik porobi nas 1 na 2, zwłaszcza Renekton, który tak naprawdę odpala R i może skombować dwóch przeciwników naraz. Także pamiętajcie, przegranej linii nie gankujemy. Starajcie się robić presję na innych liniach, nafidować w zasadzie innych sojuszników i w tym samym czasie po prostu nafidowani sojusznicy są w stanie pokonać właśnie tego Renektona. Także pamiętajcie jeszcze raz, nie gankujemy przegranej linii. Drugą zasadą jest kampienie aka babysitowanie linii sojusznika lub twojego partnera z duo queue. Jeśli wiemy, że nasz sojusznik gra bardzo dobrze na przykład Katariną czy Talonem na midzie, postarajmy się, aby to on właśnie był nafidowany w pierwszych minutach rozgrywki. Daje nam to nie tylko przewagę na danej alei, ale również nafidowany sojusznik jest w stanie pomagać ci robić presję w lesie oraz gankować wraz z tobą inne linie. Pragnę dodać, że gankowanie ciągle tej samej linii może zdenerwować przeciwnika na tyle, aż się po prostu podda i wyjdzie z meczu, pisząc open na czacie. Do takich wczesnych ganków są dobre nawet i idealne postacie z różnymi umiejętnościami kontroli tłumu zwane CC na wczesnych poziomach, jak na przykład Rammus, Elise czy też Sejuani. Trzecią zasadą, dosyć krótką, to zwrócenie uwagi na posiadane zdrowie i manę zarówno naszą, przeciwnika, jak i sojusznika, którego mamy zamiar zgankować. Jest to dosyć ważna kwestia, ponieważ gankujemy linię i jeśli tego zdrowia posiadamy dużo, a many niestety nie posiadamy nawet na jedną umiejętność, to jak mamy na przykład załatwić przeciwnika na linii na ganku? Tak samo na odwrót, jeśli przeciwnik ma mobilne umiejętności typu Ryze, które zwiększają mu speeda czy umożliwiają ucieczkę za pomocą erki, a nie ma on nawet grama many, to możemy go od razu zgankować, ponieważ pomimo całego zdrowia nie ucieknie on od naszego ganka. Kolejna i już ostatnia zasada jest bardzo podobna do trzeciej, jest to tak naprawdę odpowiedź na pytanie, na co powinniśmy zwracać uwagę. Odpowiem wam krótko na dwie rzeczy. Pierwsza, czy rywal posiada flesza? Jak wiecie z doświadczenia, zapewne przeciwnik, który nie posiada flesza, jest o niebo prostszym kąskiem do zabicia niż ten z fleszem.
Drugą odpowiedzią jest to: przed grą sprawdzajcie historię przeciwników. Istnieje dosyć duża szansa, że przeciwnik gra na tak zwanym lose streaku i jest po prostu stiltowany na tą grę. Ostatnim gwoździem do trumny będzie właśnie gankowanie jego linii, bo jest duża szansa, że wyjdzie on z meczu w pierwszych minutach gry. Z doświadczenia wiem, że granie nawet w Diamencie 1 czy nawet i Master Tierze na Eastie czy Westie, po prostu gracze tak robią, pisząc open na czacie po 3-4 minutach rozgrywki, także wykorzystujcie tą wiedzę, bo na pewno procent wygrywanych gier znacznie się u was poprawi. No a teraz kilka przykładów, jak zgankować poprawnie linię i tutaj dla przykładu od razu powiem, że będę gankował bota, ponieważ tą linię po prostu gankuję najczęściej. Okej, także zacznijmy najpierw od pierwszego sposobu. Moim ulubionym sposobem jest oczywiście gankowanie linii od strony przeciwnego tureta. Gank ten jest najbardziej, można powiedzieć, stosowny na Rammusie, Sejuani i Zaku, ponieważ to są postacie typu tank, ponieważ nie oszukujmy się, Zac stanie tutaj, przeskakuje przez ścianę, Sejuani również za pomocą swojego dasha również może przeskoczyć, a Rammus ze swoją mobilnością na Q może po prostu przejechać, no dostając co prawda turet, może dwa hity, ale tak naprawdę nie ma wielkiego znaczenia. I wygląda ten gank w ten sposób. Nasi sojusznicy znajdują się w tym miejscu, mniej więcej jak oni się znajdują w tych miejscach, gdzie pinguję oraz gdzie są te tak naprawdę makiety, a sojusznicy w enemy, czyli przeciwnicy, znajdują się właśnie w tych miejscach, gdzie pinguję, to tak naprawdę oni są free kąskiem do zabicia, ponieważ używamy po prostu Q, akurat jestem na Rammusie, używamy Q i od razu wskakujemy na ich plecy. Jeżeli oni oczywiście sflashują do tyłu, czyli w tym miejscu, teraz gdzie widzicie, sflashują w to miejsce, tak naprawdę jak go złapiemy, to możemy odflashować za nim, złapać go za pomocą taunta i nasi sojusznicy po prostu z łatwością powinni ten cel albo dobić, albo nawet i zabić. Także prezentuje się to następująco jako pierwszy sposób na gankowanie linii. Kolejnym tego typu gankiem jest tak naprawdę gank najbardziej znany moim zdaniem, ponieważ często go stosuję na topie, jak i na bocie. Wejście po prostu w tribush, zapingowanie sojusznikom, że zmierzamy powoli tutaj i tak naprawdę jeżeli prezentuje się linia następująca, że przeciwnicy znajdują się w tych miejscach, a sojusznicy po prostu tutaj, warto zaopatrzyć się w takiego ganka na przykład w Oracle, jak i akurat Pinka, którego niestety nie posiadam. Gank wygląda następująco. Klikamy po prostu Q. Tak naprawdę sojusznicy mogą tutaj cały czas gonić przeciwników, a przeciwnicy uciekać, ale z łatwością możemy wtedy do nich przefleszować albo zeslowować i za pomocą smite'a złapać ich w tym miejscu. Sojusznicy zapewne będą gdzieś tutaj, także przypuszczam, że ten gank jak najbardziej wyjdzie. Tylko zwracajcie uwagę po prostu, czy w tym miejscu jest pink ward, ponieważ jeżeli jest tutaj ping, od razu sojusznicy pomimo takiej próby ucieczki czy próby gonienia przeciwników, przeciwnicy od razu zaczną uciekać. Także tak prezentuje się gank numer 2.
Ostatni gank, który prezentuję wam w tym odcinku, jest to tak zwany gank po prostu od strony lane'a, tak zwany lane gank. O co w nim chodzi? Tak naprawdę jako jungler musimy zrobić tylko jedną rzecz, albowiem musimy wejść do tego krzaka, czy to na bocie w tym miejscu, czy też na topie w tym. Jeśli chodzi o po prostu proces tego gankowania, jeżeli nasi sojusznicy przeszli już tak zwaną barierę bezpieczną, czyli wyszli już po prostu za tą ścianę i widzą przeciwników, którzy znajdują się w tych pozycjach, prócz makiet, które znajdują się w tych miejscach, co robimy? Po prostu wchodzimy od strony naszej linii po prostu do tego krzaka. Nasi przeciwnicy nas na pewno nie zauważą, ponieważ jest to tak naprawdę bardzo daleka odległość. Nasi sojusznicy oczywiście nas bardzo mocno w dużym stopniu po prostu będą widzieć, ponieważ przechodzimy dosłownie obok nich, więc trudno nas nie zauważyć. I tak naprawdę w tym miejscu jesteśmy kompletnie bezpieczni. Dodatkowo możemy sobie się zaopatrzyć w orakle. I tak naprawdę jeżeli sojusznicy zaczną ich powoli gonić, my w tym czasie możemy tak zwanie podejść do końca tego krzaka i od razu po prostu się odpalić w nich na tej po prostu ścieżce, jednocześnie ich zamykając od tej strony. Jeżeli chodzi o to, że przeciwnicy nas nagle zauważą, to od razu staramy się od razu do przodu lecieć, ponieważ no szkoda czasu na takie okrężne bieganie czy jeżdżenie na naszym Q na Rammusie, także polecam wam również to stosować. Oczywiście jeżeli przeciwnicy spalą dwa flesze, to jest to naprawdę mocny argument do zgankowania ich ponownie, ponieważ spalenie dwóch fleszy za pomocą jednego prostego ganka tak naprawdę dużo daje naszym sojusznikom oraz tak naprawdę po części wygrywa im tą linię. Także tak prezentuje się gank numer 3. Jeszcze raz wam zaprezentuję. Wchodzimy po prostu do tego krzaka tuż przy ściance, po prostu wchodzimy, aby sojusznicy nas widzieli, a przeciwnicy nie. I od razu jedziemy po prostu okrężną drogą, żeby ich po prostu zamknąć od strony pleców. Także tak prezentuje się gank numer 3. A tym skromnym akcentem, moi drodzy, chciałbym wam podziękować za oglądanie tego odcinka. Mam oczywiście nadzieję, że w drobnym stopniu wam pomogłem. Jeżeli tak, moja praca oczywiście się podoba, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Oraz zapraszam do śledzenia moich social mediów, gdzie informuję na bieżąco co i jak z odcinkami. Także linki wszystkie macie w opisie. Na razie, strzała!